Szczęść Boże! Dziś kolejny dzień naszych adwentowych rozważań. Cieszę się, że możemy się spotykać. Otwórzmy Pismo Święte na Psalmie 33 i pomódlmy się nim wspólnie. Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o 10 strunach. Śpiewajcie Mu pieśń nową, pełnym głosem śpiewajcie Mu wdzięcznie. Zamiary Pana trwają na wieki, zamysły Jego serca przez pokolenia. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. Ten psalmista dzisiaj chce innych zarazić swoją radością, zarazić taką postawą wielbienia Boga, radowania się Bogiem. Bardzo łatwo jest nam zainfekować się i siebie nawzajem marudzeniem, narzekaniem, frustracją. Tak po prostu, jak wirus przychodzi, jak jakaś jelitówka, chwila i wszyscy powaleni. Natomiast ten psalmista dzisiaj wierzy, i do tej wiary mamy dostęp, że można innych zarazić radością, radością z Boga, że jest taki piękny, że jest taki wspaniały, że jest taki dobry. Pomódlmy się na koniec. Ojcze, dzisiaj chcę Cię wysławiać, chcę Cię uwielbiać, chcę oddawać Ci cześć za to wszystko, czego dokonujesz, za to wszystko, co się jeszcze nie dokonało, co się jeszcze nie wydarzyło. Amen. Przyjmij teraz błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na dzisiaj. Jesteś ukochana, jesteś ukochany przez Boga jako kobieta, jako mężczyzna. Stań dziś przed Bogiem na modlitwie dziękczynienia za Twoją płciowość. Poproś Boga o łaskę spojrzenia na siebie z miłością i czułością. Przeznacz chwilę na wdzięczność. Dobrego dnia. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się. Szczęść Boże.